Dzień dobry, dzień dobry. Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Paker83 i młody Paker
Daffy Packer 11.
11. Witamy serdecznie. Mamy dla Was wiadomość, a najbardziej z tej wiadomości będzie zadowolony Majda. Majda wygrał karnet bojowy, a jak to się stało? Bo Bilasabi wygrał dwa karnety bojowe i jeden z karnetów właśnie przekazał Majdzie. Były dwa konkursy, wygrał zarówno pierwszy, jak i drugi konkurs. Piękne zachowanie Bobilasabiego, chwali się to bardzo, więc Majda gratulujemy, przekazujemy już karnecik, karnecik bojowy już przekazujemy. Wchodzimy w karnet wchodzimy, podaruj karnet, szukamy Majdy.
Karnet bojowy. I szukaj.
Znajdziemy go czy wpiszemy? Wpiszemy chyba.
A bo to jest chyba... Nie, to nie jest odpowiedź. Maj, pisz maj.
Maj, zobacz, Majda już jest? Nie ma jeszcze.
Nie, teraz będzie, no.
Jest Majda, Majda jest. To jest chyba on.
Chyba. Nie.
Jak nie, to potem jeszcze raz mu przekażemy, nie ma problemu.
Tak to się zwróci, bo da się zwrócić.
Tak. Hop.
No to raczej są Maja.
Majda, gratulacje dla ciebie. Proszę bardzo, trzymaj się, byku. Zapraszamy do wspólnego grania. Poszło. Dziękujemy za zakup. Wróć do gry. Wysłano podarunek. Ok, jak chcecie wygrać karnecik, wygrać fałdolce lub jakiegoś skina, zapraszamy co piątek live. Ostatnio nie mieliśmy czasu, ale postaramy się, żeby to już było co piątek. A teraz żegnamy się z wami. Pa, pa!
Siema.
Trzymajcie się. Hej!